Witam Państwa w Gowinie i zapraszam do przepięknego, przestronnego domu, w którym elegancja spotyka się z nowoczesnością. trzysta osiemdziesiąt cztery metry kwadratowe oferują nam przestronny salon, kuchnię z jadalnią, pięć sypialni, siłownię, garderobę oraz pomieszczenie gospodarcze. Wnętrza wykończone zostały w najwyższym standardzie z dbałością o każdy detal. W całej nieruchomości zastosowano ogrzewanie podłogowe, a w salonie znajduje się stylowy kominek, idealny na chłodniejsze wieczory. Dom wyposażono w nowoczesne technologie ekologiczne, pompę ciepła, rekuperację, odkurzacz centralny i szwedzką oczyszczalnię, które zapewniają niskie koszty utrzymania. Całość posadowiona została na dużej działce i otoczona pięknie zaprojektowanym ogrodem z własną studnią, miejscem na ognisko oraz systemem nawadniania i oświetlenia. Na posesji znajduje się także dodatkowy budynek mieszkalny, idealny na biuro, studio lub przestrzeń dla gości. To wyjątkowe miejsce łączy prywatność, funkcjonalność i uroki przyrody. Jeżeli szukają Państwo gotowej nieruchomości do wprowadzenia, zapraszam do kontaktu. Natalia Gerhmann, Dom and House.